Ten kanał zarabia od 400 dolarów do nawet 7000 dolarów miesięcznie, co w przeliczeniu daje średnio około 466 zł dziennie. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że właściciele tego kanału po prostu siedzą i nagrywają siebie oglądających Kiepskich. W tym odcinku dowiesz się, jak możesz wykorzystać tą wiedzę do zarabiania w łatwy sposób. Kanał Oglądamy to kanał, który subskrybuje ponad 100 tysięcy osób. Kanał ten jest prowadzony przez dwóch youtuberów, Yahoo oraz Aro Szefa. Ich odcinki trwają średnio 20 minut i są oglądane przez wiele osób. Ci youtuberzy po prostu oglądają i komentują odcinki świata według Kiepskich, które podsyłają im ich widzowie. Do tej pory kanał ten wygenerował ponad 27 milionów wyświetleń, co daje nam od 20 do nawet 200 tysięcy złotych. Zakładając oczywiście to, że mają oni włączoną monetyzację na swoim kanale. Jeśli sam chcesz w podobny sposób zarabiać pieniądze, to obejrzyj to wideo do końca. Na początku załóż kanał na YouTubie. Nazwa kanału nie ma większego znaczenia. Najważniejsza rzecz to twoje filmy, które będziesz wrzucał regularnie. Miej świadomość, że nie można publikować całych filmów, które nie należą do ciebie, a już na pewno nie można dodawać takich filmików bez wprowadzania żadnych zmian. Jeśli już chcesz użyć czyjegoś filmiku, to postaraj się dodać jak najwięcej własnej wartości. Jeśli dodana przez ciebie wartość będzie za mała, YouTube może nie zaakceptować cię do ich programu partnerskiego, dzięki któremu będziesz mógł zarabiać pieniądze z reklam. Przykłady zmian, które możesz wprowadzić, mogą na przykład obejmować oryginalny montaż. Możesz również zainspirować się kanałem, o którym wspomniałem na początku, i komentować od czasu do czasu oglądany przez ciebie filmik. Pamiętaj, że za swoje pierwsze filmiki nie zarobisz ani złotówki. Aby zacząć zarabiać pieniądze, musisz najpierw dołączyć do programu partnerskiego. Będzie to możliwe po zebraniu 1000 subskrypcji oraz 4000 godzin oglądania. Dopiero potem będziesz mógł zmonetyzować swój kanał i zarabiać na oglądanym przez ciebie materiale. Na koniec muszę jeszcze wspomnieć, że nie mam wystarczającej wiedzy dotyczącej legalności takiego sposobu zarabiania pieniędzy. Wiem, że są osoby, które wstawiają całe odcinki Kiepskich na swoje kanały, ale po czasie są one usuwane. Jest to spowodowane albo niedodaniem do swoich filmów wystarczającej ilości zmian, albo tym, że właściciel treści nie życzy sobie, aby były one publikowane w serwisie YouTube. Co jest bardzo możliwe, gdyż obecnie Kiepskich można oglądać w Polsatgo i trzeba za taką usługę zapłacić. Na twoim miejscu sugerowałbym zrobienie odpowiedniego researchu, a w niektórych przypadkach skontaktowanie się z prawnikiem, aby mieć pewność, że działasz w sposób w pełni legalny. Skontaktowałbym się również z właścicielem treści.
i zapytał się, czy mogę działać w ten sposób, aby uniknąć wszelkich problemów prawnych. Jeśli nie będziesz miał możliwości zarabiania pieniędzy przez oglądanie swojego ulubionego serialu, to nie martw się. Możesz również komentować filmy w serwisie YouTube wrzucane przez innych użytkowników. Pamiętaj jednak o tym, żeby dodawać znaczącą wartość do swoich filmów oraz nie używać dużej części cudzego materiału. Upewnij się również, że zarabianie w ten sposób jest w pełni legalne, aby uniknąć problemów prawnych. Kanał Oglądamy często dodaje również link w opisie kanału do strony PolsatGo, na której można zakupić pakiet na 30 dni za 30 zł. I myślę, że to może być w tym wszystkim kluczowe. To tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się ten filmik, to zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale.